Trzy różne ujęcia, jeden efekt. Profesjonalny montaż rolet screen. Szybko, czysto, bez stresu. Twój taras zasługuje na komfort przez cały sezon. Rolety screen chronią przed słońcem i przed wiatrem. Mniej upału, mniej przeciągów, więcej spokoju. Działają, kiedy trzeba, wyglądają, jak trzeba. Precyzyjny pomiar, solidny montaż i spokój na lata. Bez kombinowania, bez poprawiania. Łatwe w czyszczeniu, odporne na deszcz i wiatr. Sezon za sezonem. Wciąż jak nowe. 100% dopasowania, zero stresu. Ty wybierasz kolor, my ogarniamy resztę. Tylko do końca sierpnia. Promocja do 27%. Rolety screen. Komfort, który zostaje na lata.
Jeśli chcecie poznać cenę Waszej rolety, koniecznie wejdźcie do sklepu magdalena24.pl. Wystarczy wejść w rolety na taras i wtedy otworzyć pierwszy produkt. Pod tym produktem znajdziecie kalkulator, gdzie rozwijacie listę, wybieracie swój wymiar, rodzaj pilota i macie przykładową cenę. Natomiast jeśli chcecie kompleksową wycenę z montażem, koniecznie wejdźcie na stronę magdalena.pl, tam do zakładki wycena produktu, na samym dole pod danym produktem, czy to rolety screen, czy żaluzje drewniane, na dole znajduje się cały formularz do wyceny.